Hej, dzisiaj chcę pokazać Wam mój magiczny trik na róż z efektem Photoshopa. Oglądajcie dalej. No bo tak, rzeczywistość jest taka, że nikt nie lubi w makijażu ostrych konturów, ostrych plam, jeżeli chodzi o makijaż skóry, prawda? Dlatego my podziałamy sobie dzisiaj tak, aby tego nie było. Nakładam róż tak jak zwykle. Róż to jest mieszanka tych dwóch odcieni. Jest to paletka Infinity Palette od Lindy Hallberg, czyli moja ulubiona paletka do wszystkiego po prostu. Bo malujemy sobie nią i brwi, i policzki, i wykonturujemy twarz, i dodamy różu, i rozświetlacza, i jest wszystko. Póki co w najzwyczajniej w świecie nakładam róż. I nakładam go tak gdzieś tam sowicie, żebyście widziały po prostu, jak mój magiczny trik działa. Ok, jak róż mam już nałożony, to teraz popracuję sobie troszeczkę jeszcze tym pędzelkiem, który sobie gdzieś tam oczyściłam o rękę. Możecie sobie użyć szmateczki, też pokazywałam Wam ten trik ze ściereczką, tak żeby sobie dowycierać zawsze te pędzle. I sobie troszkę pracuję nad tym, żeby on wyglądał bardziej miękko. Dobra, i przechodzimy do mojego magicznego triku. Biorę sobie swój pędzel, którym nakładałam podkład, może to być również gąbeczka. I omiatam tym pędzlem, można powiedzieć, sam kontur różu. Czyli nie jadę po całości, nie chcę go usunąć całkowicie, tylko właśnie po tym konturze, po tych zewnętrznych częściach różu sobie omiatam tym pędzelkiem. Ok, myślę, że efekt Photoshopa już uzyskałam, także e, chciałam Wam pokazać taki szybki, krótki trik i łatwy, bo nie musicie do-, używać dodatkowych narzędzi, w zasadzie tylko te, które już wcześniej używaliście. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Dajcie mi znać w komentarzach. Żegnam się tymczasem, moi drodzy. Do następnego. Pa, pa!